Dobra. E, siemka, dzisiaj odcinek, odpakowałem już paczkę, bo tu nagranie się popsuło. Tak jak mówiłem, jest tu R O G. Przeczytajcie sobie. To jest naprawdę bardzo gamingowa płyta główna, jeżeli chodzi do grania i do tych innych. Asus B sześćset pięćdziesiąt A M D Ryzen. No, oczywiście najnowsza generacja D D R pięć support, więc jest za bardzo gamingowa. Tutaj już odpakowałem tak, no tutaj, czekajcie, ja gdzieś odniosę. Oła. Do kuchni odniosę. Dla rodziców, ała. Dobra, to idziemy. Idziemy do naszego. I tutaj jest druga paczka. Tu już chyba wiem. Mm, nie chciałem tego tak uderzyć. Będzie, bo to jest też bardzo gamingowe. Tu będzie teraz satysfakcja, zobaczcie. Zobaczcie, bierzemy tak. To jest twarde. Dobra, czekajcie. Na razie nic nie będziecie widzieć, bo muszę uciąć. To są wielkie. Dobra. Tu jest faktura. Tu jest fakturka. Jest. Tutaj już wam pokazuję. Proszę nóż. Przejdziemy sobie na drugą stronę. Tak będzie. To jest... Otóż. To jest gamingowa klawiatura SteelSeries. Tak to się prezentuje, jest bardzo. Zobaczcie, są dwie gamingowe rzeczy już. Apex trzy oczywiście. Jest przesłodka, jest przepiękna. E, powi- mm, kolega mówił, że to jest bardzo gamingowe też. Że jest silno po prostu do gamingowych, wiecie. E, tu jest chyba... <clears throat> No to jest... O, możemy to otworzyć. Ja pierdolę, za przeproszeniem. Tutaj słuchajcie, ja pierdzielę, to się pięknie. Zobaczcie, to jest... Dobra, to jest akurat przepiękna część. Delikatnie to zamkniemy. Dobra. I tak, tu mamy naszą klawiaturkę. Wykładamy ją, żeby ładnie się prezentowała.
Dobra, tutaj wynosimy rzeczy. Dobra, wynosimy rzeczy. Oj. Jak będzie kolejna, bo dzisiaj przyjdzie jeszcze moje chłodzenie. Może jeszcze dzisiaj drugi odcinek nagramy. Tutaj będą kartony. A my se lecimy. No to tak, obudowę już mamy. To bierzemy teraz. O, człowiek. Naszą płytę główną. Jest bardzo delikatna i bardzo ciężka. Wkładamy ją akurat na obudowę. Tak to się będzie prezentować. I klawiaturka gdzieś na dół chyba. Ej, jak to, jak to się zmieści, to będzie satisfaction. Nie, nie zmieści się. To tak ją położymy. O, tak. Już mamy trzy rzeczy zarąbiste. Okej. To ja zastopuję, żebyście nie musieli oglądać.